Czy odczuwasz czasami nieokreślone pragnienie samotności i ucieczki od zgiełku zewnętrznego świata? Być może unikasz dużej liczby spotkań z rodziną lub przyjaciółmi, poświęcając czas na bycie sam na sam ze swoimi myślami i emocjami. Warto wiedzieć, że nie jesteś w tym sam. Bardzo często duchowa droga prowadzi właśnie przez samotność. Jednym z największych ludzkich pragnień jest połączenie z innymi ludźmi. Jednak jak zauważył filozof Blaise Pascal, większość problemów na świecie wynika z faktu, że człowiek nie umie usiedzieć w spokoju w jednym miejscu. Samotność momentami może służyć jako czas, który poświęcamy naszej duszy, uspokajając pośpiech i gwar, co pozwala nam wyraźniej usłyszeć swoje wewnętrzne ja. W tym filmie dokładnie omówimy, jak w trakcie duchowej podróży momenty samotności i izolacji wpływają na nasz duchowy rozwój. Przedstawimy również kilka powodów, dzięki którym zrozumiesz, że bycie samotnym w trakcie duchowej podróży jest nieuniknione i konieczne. Nie jest to łatwe, ale spojrzenie na te chwile samotności z nieco innej strony pozwoli tobie dostrzec ich prawdziwe znaczenie. Akceptując je, będziesz w stanie doprowadzić swoje życie do ogólnego dobrostanu oraz osiągnięcia duchowej harmonii. Zanim jednak zaczniemy, upewnij się, że zostawiłeś kciuk w górę pod tym filmem oraz subskrypcję, by móc być na bieżąco informowanym o filmach, które pojawią się w przyszłości. Zaczynamy. Jak powiedział kiedyś starożytny grecki filozof Platon, prawdziwie bogata jest dusza, która doświadcza głębokiej refleksji i bada granice własnego istnienia. Izolacja oferuje niezbędne oderwanie, aby kwestionować normy społeczne i rodzinne wpływy, otwierając drogę do autentycznego zrozumienia swoich własnych przekonań. Ludzka psychika jest bardzo podatna na wpływy zewnętrzne, społeczne i interpersonalne. Ludzie często przyjmują wzorce myślenia i przekonania tych, którymi się otaczają. Jednakże, aby osiągnąć prawdziwą autonomię i ustanowić osobistą tożsamość, należy odłączyć się od takich wpływów i szukać własnej ścieżki. Samotność zapewnia niezbędną przestrzeń umysłową do kwestionowania i oceny własnych wartości i przekonań. Im głębiej rozumie się samego siebie i łączy z ostateczną prawdą, tym bardziej zmniejsza się potrzeba rozproszeń. W konsekwencji chęć angażowania się w aktywności społeczne lub realizowania zewnętrznych zainteresowań na pewien czas po prostu słabnie. Zamiast tego można znaleźć pocieszenie w introspekcji, naturze i odosobnieniu. Ta faza odkrywania samego siebie jest błogosławieństwem, ponieważ otwiera drogę do nowych możliwości. Pożądanie towarzystwa wywoływane przez nasze ego może powodować opór przed samotnością, co prowadzi do poczucia, że życie działa przeciwko tobie. Jednak gdy błogosławieństwo samotności zostanie uznane, można je wykorzystać na swoją korzyść, co samo w sobie jest błogosławieństwem. Wymaga to ogromnej odwagi, wytrwałości i oddania, aby kontynuować drogę, gdy pojawia się wezwanie do samotności.
Bardzo niewiele jednostek posiada te cechy. Gdy angażujemy się w introspekcję i rozważamy własne myśli, jesteśmy w stanie osiągnąć poziom klarowności, który pozwala nam odróżnić przekonania, które przyjęliśmy od tych, które rezonują z naszym najgłębszym ja. Rozpraszający hałas zewnętrznych opinii znika, pozostawiając nas z echem własnego głosu, co pozwala nam kwestionować fundamenty naszych przekonań. Wtedy właśnie jesteśmy w stanie badać ich pochodzenie, pytając, czy są one zakorzenione w naszych osobistych doświadczeniach, czy też są tylko produktami naszego niekwestionowanego wchłaniania zewnętrznych wpływów. Te pytania pełnią rolę środków nawigacyjnych, rzucając światło na drogę ku bardziej autentycznemu zrozumieniu siebie i Boga. Akt kwestionowania przekształca się w praktykę kontemplacyjną, metodę odrzucania powłok indoktrynacji i kulturowych oczekiwań, które mogłyby zaciemnić nasze duchowe rozróżnienie. W braku bodźców zewnętrznych ludzki umysł może lepiej dostroić się do subtelnych sygnałów produkowanych wewnątrz niego samego. Ten stan samotności pozwala nam uzyskać dostęp do informacji i przetwarzanie ich, które w innym wypadku mogłyby być utracone w zgiełku otaczającego świata. W tym spokoju jesteśmy w stanie skonfrontować się i przeanalizować nasze najgłębsze lęki i wrażliwości, a także skorzystać z bogatych zasobów mądrości, które znajdują się w naszej własnej świadomości. Aby ułatwić sobie duchowy wzrost, powinniśmy wprowadzić do swego życia praktykę medytacji. Jak mądrze powiedział kiedyś stary grecki filozof Platon, w cichym odosobnieniu dusza wyraża swoje najgłębsze prawdy. Ta praktyka polega na zagłębianiu się w nas samych, by skonfrontować się z naszymi myślami i emocjami, upraszczając złożoności, które mogą utrudniać naszą duchową podróż. Dzięki temu jesteśmy lepiej wyposażeni do rozróżniania między fundamentalnym a nieistotnym i prawdziwym a powierzchownym. Wprowadzanie technik świadomego oddychania, skupianie się na odpuszczaniu i po prostu bycie jednym z naszymi myślami to potężne działania, które gdy są w pełni opanowane, przynoszą pokój i klarowność w życiowej misji oraz formują niesamowitą mentalną siłę i spokój, które są bezcenne. Jak słynnie powiedział kiedyś suficki poeta Rumi, w tobie tkwi ukryta nieskończoność. Zanurz się więc w głębiny swojej własnej duszy i odkryj wszechświat wewnątrz samego siebie. Odpowiedzi na wszystkie nasze problemy i pytania leżą w nas samych. Często jednak ignorujemy je na rzecz zewnętrznych rozproszeń. Gdy jesteś sam, nie masz wyboru. Pozostaje tobie jedynie skonfrontować się ze swoimi najgłębszymi myślami i uczuciami. Może to być bolesny proces, ale jest on również niezwykle wyzwalający.
Zaczynasz rozumieć siebie w sposób, jakiego nigdy dotąd nie odczuwałeś. Uwolnienie znajdujemy wtedy, gdy naprawdę się w sobie zanurzamy. Zapewniamy sobie tym samym niezbędne oderwanie się od zewnętrznych wpływów, pozwalając skierować nasz wzrok na nasze wnętrze. Przytoczmy teraz słowa pewnego stoickiego filozofa Epikura, które doskonale rezonują z tym przekazem. Powiedział on kiedyś: nie możemy wybierać naszych zewnętrznych okoliczności, ale zawsze możemy wybrać to, jak na nie reagujemy. Ten wewnętrzny skup sprzyja wyższemu poczuciu siebie i samoświadomości, kluczowemu elementowi w duchowej podróży i poznawaniu samego siebie. Gdy zanurzamy się w głębiny naszych dusz, to co widzimy nie zawsze jest usłane różami. Jak powiedział kiedyś pewien niemiecki filozof Martin Heidegger, jedynym sposobem, aby prawdziwie rozpocząć, jest przekroczenie granic, które wyznaczyła poprzednia rzeczywistość. Musimy zmierzyć się z głęboko zakorzenionymi traumami i być w stanie stawić im czoła, aby się podnieść i uwolnić się od łańcuchów, które nas wcześniej wiązały. Sam Epiktet pewnego razu błyskotliwie wypowiedział się na ten temat, stwierdzając: nie jesteś tym, co się z tobą stało, ale tym, kim zdecydowałeś się być. W twojej duchowej podróży nie jesteś określony przez traumy i trudności, przez które w życiu przeszedłeś, ale zdajesz sobie sprawę, że to ty jesteś osobą, która siedzi za kierownicą, a twoja rzeczywistość jest definiowana przez to, kim chcesz być. Nic cię już nie powstrzymuje. Podczas gdy kontynuujesz swą izolację, zauważysz również zmianę wzorców myślenia. Porzucisz stare paradoksy i przebudujesz swoje poznawcze ramy. Amerykański pisarz Dale Carnegie mówił o tym w ten sposób. Zacznij cieszyć się teraźniejszością, niezależnie od tego, co się dzieje. To właśnie jest sekret szczęścia. Słowa te sprawiają, że te głębokie mentalne zmiany rodzą nową perspektywę na życie i zauważalną zmianę w szczęściu oraz ogólnym spełnieniu z istnienia. Oddajemy wszystkim naszą energię, czy jesteśmy tego świadomi, czy nie. Toksyczne relacje wypompowują nas z życiowej siły, pozostawiając nas wyczerpanych i niegodnych. Jednak gdy jesteśmy sami, możemy zacząć odzyskiwać tę energię i nauczyć się utrzymywać ją niezależnie od okoliczności. Proces odzyskiwania duchowej energii wymaga głębokiego zrozumienia energetycznej dynamiki, która rządzi relacjami. Niemiecki filozof Immanuel Kant ujął to w ten sposób. Człowiek jest tym, kogo sam z siebie uczyni. Działanie jest przeznaczeniem. Słowa te podkreślają znaczenie zrozumienia, w jaki sposób energie wymieniane w relacjach wpływają na charakter jednostki, a w konsekwencji na samo ich przeznaczenie. Możliwe, że byłeś w towarzystwie toksycznych przyjaciół, rodziny lub kogoś, z kim spotykasz się na co dzień.
Tacy ludzie mogą wysysać naszą energetyczną, emocjonalną energię, podczas gdy my nie musimy nawet zdawać sobie z tego sprawy. Temu też bycie samemu pozwala tobie zastanowić się nad tym, komu poświęcasz swoją energię oraz jak najlepiej z niej korzystać w przyszłości. Izolacja jest więc skutecznym narzędziem do zerwania toksycznych energetycznych więzi z innymi oraz odzyskania naszej własnej duchowej siły. Ten proces przypomina mądrość wyrażoną przez wielkiego poetę Rumiego, który powiedział kiedyś, że rana to miejsce, w którym wchodzi światło. Poprzez uznawanie i radzenie sobie z ranami zadawanymi przez toksyczne relacje, jednostki mogą przetrzeć drogę do wejścia duchowego światła, ożywiając swoją istotę. Może to być trudny i bolesny proces, jednak konieczny jest on do wzrostu i uzdrowienia. Gdy jesteśmy w toksycznych relacjach, nasza energia jest wyczerpywana, a my możemy stracić kontakt z naszym prawdziwym ja. Izolacja daje szansę odejścia od tych relacji i skupienie się na naszym własnym uzdrawianiu. Pozwala nam ona na ponowne połączenie się z naszym wewnętrznym ja i rozpoczęcie samoopiekuńczej podróży odkrywania samego siebie. Poprzez ten proces możemy nauczyć się ustanawiać granice, rozwijać silniejsze poczucie siebie i przyciągać do naszego życia bardziej pozytywne i spełniające relacje. Izolację można postrzegać jako święte miejsce, gdzie jednostka może nawiązać głębokie i znaczące połączenie z Bogiem lub boskością. To połączenie często nazywane jest duchowym przebudzeniem. Jednostka staje się wtedy świadoma obecności wyższej siły i jej roli w swoim życiu. Amerykański poeta i eseista Ralph Waldo Emerson powiedział kiedyś: nie szukaj nigdzie indziej. To, czego szukasz, znajduje się w tobie. Jego słowa ukazują istotę tego połączenia. Proces samopoznania w izolacji może być przeobrażającym doświadczeniem, pozwalającym nam zagłębić się w nasze najgłębsze myśli i emocje. Poprzez to otwieramy się na możliwość otrzymywania wskazówek od boskości, które mogą pomóc nam znaleźć sens i znaczenie w naszym życiu. Poprzez praktykowanie modlitwy i medytacji możemy wzmocnić nasze połączenie z Bogiem. W ciszy kontemplacji słyszymy szepty wieczności. Gdy łączymy się w ten sposób z boskością, zaczynamy widzieć to, co jest poza ograniczeniami materialnego świata. Nasze poczucie siebie się poszerza, a my stajemy się bardziej świadomi wzajemnego powiązania wszystkich rzeczy. Ta nowo odkryta świadomość może prowadzić do większego poczucia współczucia i empatii wobec innych, rozpoznając, że wszyscy jesteśmy częścią większej całości. Ludzkie pragnienie połączenia z boskością jest głębokim i znaczącym oddziaływaniem, które obejmuje całość istnienia – umysł, ciało i ducha.
To połączenie nie jest ograniczone wyłącznie do intelektualnego zrozumienia, ale raczej do serdecznej komunii, która głęboko dotyka naszej istoty. Mądre słowa w tym kontekście wypłynęły kiedyś z ust amerykańskiego pisarza Josepha Campbella. Powiedział on: odkrycie prawdziwego siebie to podróż do centrum własnego istnienia. To jak nurkowanie głęboko w oceanie, gdzie znajdziesz skarby ukryte w jego najgłębszych zakamarkach. W istocie dążenie do połączenia z boskością to podróż samoopieki, która wymaga odwagi, szczerości i gotowości do eksploracji najgłębszych zakamarków naszego istnienia. Duchowa podróż wymaga dużo odwagi i wytrwałości. Wymaga ona tego, abyś porzucił wszystkie iluzje i przywiązania, byś w rezultacie był w stanie doświadczyć okresów intensywnego emocjonalnego zamieszania i wstrząsów. Jednakże twoja gotowość do zaakceptowania tego procesu nie jest tak ważna jak twoje uznanie faktu, że taka jest właśnie kolej rzeczy. Prawda będzie prowadzić cię tą drogą, niezależnie od tego, czy jesteś gotowy ją podążać, czy nie. Chociaż dobrowolne podejście może uczynić podróż mniej trudną, chodzi bardziej o poddanie się procesowi i uwolnienie się z usiłowania kontrolowania wszystkiego wokół. W tym procesie dowiesz się wiele o tym, kim nie jesteś, co jest najcenniejszą lekcją ze wszystkich. Ponadto nauczysz się zaufania, miłości i zaangażowania oraz tego, jak cechy te mogą być stosowane w twoim duchowym rozwoju. Krok po kroku zyskasz wolność, aby oderwać się od wszelkich rozproszeń lub przeszkód, które nie są istotne w twojej duchowej podróży. Nieczęsto zdarza się, że ludzie przeżywają w swoim życiu duchowe przebudzenie. To wyjątkowe i cenne doświadczenie, które powinno się docenić. Choć może być ono wyzwaniem, w długoterminowej perspektywie korzyści są nieocenione. W naszej duchowej podróży często doświadczamy uczucia osamotnienia, jednak niezaprzeczalną wartością jest zaakceptowanie tych chwil samotności i dostrzeżenie ich znaczenia w tej podróży. Te momenty odosobnienia stanowią istotną część procesu, umożliwiając nam odkrycie głębokiego zrozumienia naszej prawdziwej istoty. Pamiętaj, że izolacja nie jest czymś wiecznym i tak jak wszystkie inne doświadczenia, z czasem przemija. Potraktuj ją jako narzędzie w drodze do twego wyższego dobra, jakim jest osiągnięcie ogólnego dobrostanu i życiowej harmonii. Zawsze pamiętaj, że to, co wewnątrz, to i na zewnątrz. Przechodząc więc przez ten proces, troszczysz się nie jedynie o siebie, ale również o swoje otoczenie. A twoja energia ma również swój wpływ na całościową energię wszechświata, który w twojej osobistej podróży wspiera cię i zawsze działa na twoją korzyść.
Na koniec tego filmu chciałbym zostawić Cię z pewnym pytaniem. Oto ono. Czy jesteś gotowy zaakceptować i docenić swoje samotne chwile w duchowej podróży oraz dostrzec ich znaczenie w Twoim rozwoju? Koniecznie podziel się tym w komentarzu na dole. Jeżeli dotrwałeś do końca naszej podróży, napisz w komentarzu to zdanie. Świadomie kroczę przez swoje życie. Podziel się swoimi spostrzeżeniami oraz nie zapomnij zostawić subskrypcji, by na bieżąco być informowanym o nowych filmach. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, wspieraj nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Dołącz też do naszej darmowej grupy na Facebooku, klikając pierwszy link w opisie tego filmu i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz.